Robiłem zdjęcie ładnej dziewczyny. Ona była w służbie S S, śliczna blondyna, ale w pewnym momencie rozebrała nawet bluzkę i zdjęła biustonosz i powiedziała, że ona chce takie zdjęcie, żeby widać było, prawda, takie prawie, żeby widać było biust. Byłem taki podniecony i, i lekko zdenerwowany, ale wyło mi się to w pamięć o tyle, że dowiedziałem się później, że ta kobieta się otruła. Bo to tam niedaleko krematorium było, to widziały widocznie codziennie te stosy trupów na tych, na tych wozach, jakie wożono do, do krematorium i przypuszczam, że dziewczyna po prostu tak się tym przejęła, że po prostu zakończyła życie.